Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest sobota, dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ostatnia sobota miesiąca marca. Moi drodzy, chciałbym Was zaprosić na poniedziałek, na ten poniedziałek dwudziestego dziewiątego marca wieczorem. Myślę, że gdzieś tak będzie po godzinie dwudziestej pierwszej. Na transmisję na żywo Was zapraszam. Powiem coś odnośnie tematyki chińskiej powiązanej z Polską. Pewnie ostatnio się dowiedzieliście o tym, co się stało, czyli odznaczenie Roberta Lewandowskiego przez Andrzeja Dudę medalem, czy to, jak to mówi się, orderem, orderem Odrodzenia Polski. Czy rzeczywiście to jest order Odrodzenia Polski, czy to jednak nie jest order Odrodzenia komunistycznych Chin i ewentualnie Niemiec. To o tym głównie porozmawiamy. Natomiast jeśli zdążę, to będę chciał powiedzieć podczas tej transmisji na temat tych nowych, czy to bardziej mówiąc niektórych podwyższonych podatków, a tutaj chciałbym odnośnie jednego z tych podatków, co weszły w życie w tym roku, ten podatek najbardziej kontrowersyjny, chodzi odnośnie podatku cukrowego. Czy to jest dla zdrowia Polaków, czy to jednak jest po prostu bezczelność, to czyste złodziejstwo. I jak się uda mi podczas tej transmisji powiedzieć, to jeszcze powiem jeszcze trzeci temat. Powiem, co sądzę na temat tego lockdownu, czy lockdownów i czy coś w ogóle to dało. No i kwestia szczepień i lekarstw w sprawie COVID dziewiętnaście. Więc to tyle, jeśli o to chodzi. Także, moi drodzy, w poniedziałek na pewno powiem odnośnie Roberta Lewandowskiego i prezydenta Andrzeja Dudy. A jak zdążę, to podczas tej transmisji powiem właśnie jeszcze o tych dwóch tematach, co tutaj opowiedziałem przed chwilą, które zapowiedziałem. A jak nie zdążę, no to zrobi się najwyżej z tego następne e, oddzielne vlogi lub e, transmisje e, na żywo. To tyle z mojej strony. Moi drodzy, wszystkiego najlepszego, kto ma dziś urodziny czy imieniny, e, wasze zdrowie. I to byłoby na tyle.